To auto miało być wizytówką naszej firmy, ponieważ nasze wszystkie auta, owszem, również marki Scania, były koloru białego. To pierwsze auto jest koloru czarnego. Chcieliśmy ją rozjaśnić. Te ognie, to wszystko to jest rozjaśnianie tego czarnego koloru. Wspólnie z tatą opracowywaliśmy tematy, zaczęliśmy pracować w tym kierunku tuningu. Bajka to jest z filmu Ghost Rider. Budowa, kolce, jakieś ćwieki, to wychodzi z filmu, tak jak widać zresztą na tym czaszki, jakieś kolce na ubraniach, motor, jakieś łańcuchy, co są dodatkami. To wszystko jest nawiązanie do filmu. Orurowanie, jak widać, jest to trochę podobne do Scanii Shogun. No, też trochę się nad tym bazowaliśmy. Z przodu są halogeny, jakieś diodowe lampki podokładane. Są jakoś poprzerabiane mocowania, w środku są diody wpuszczone, bo były zwykłe żarówki. To są z motoru, dosłownie to są z motoru, halogeny do motoru są montowane i zaczęliśmy to przerabiać troszeczkę. To było robione na kilka etapów, ponieważ auto non-stop jest w ruchu. Jeżdżę jako drugi kierowca za pomocą pana Jarka, kierowcy głównego.
Wozimy przeważnie ciężarówki używane, przeważnie ciężarówki, bo wiadomo, szef ma swój handel, od szefa wywozimy, wywozimy również od innych klientów. Przeważnie do Niemiec, do portu, znaczy nie tylko Niemcy, Belgia, Holandia, po prostu w tamte strony to idzie. A z powrotem no różne. I kombajny, i ciągniki, no mogę powiedzieć to, co się zmieści na tę naczepę. To, co właśnie, co można w ogóle włożyć na to i przywieźć. Zaczynałem moją karierę od jazdy Kamazem. Głównie woziłem węgiel, praca w transporcie krajowym. Później zacząłem, właśnie w Tedi-Transie zacząłem jazdę za granicę. Jeździłem Te Scania, jak kolega wspominał, białą, nie było tego, po prostu nie było zainteresowania, wiadomo, tak jak inny szereg innych aut, ale jak zacząłem tym autem jeździć, naprawdę jest duże zainteresowanie. No, mogę powiedzieć, że od razu zrobiło się dużo kolegów. <laughs> Po prostu jeżeli na parkingu stanąć i zjeść, to najlepiej zasłonić zasłonki i wtedy mamy chwilę spokoju. <laughs> Każdy no, pozytywnie ocenia takie samochody i mówią, że no, dobrze jest, że w końcu w Polsce takie samochody się pokazują.
Koszt budowy takiego auta to jest druga Scania. Drugie auto.